Agnieszka Szott, skrzydłowa Artego Bydgoszcz. Jak, jakie nastroje panują w zespole przed meczem z Energą Toruń?
E, No jesteśmy skoncentrowane, nastawione bojowo, że tak powiem, e, pozytywnie myślące. E, Uważam, że e, dzięki dobrej pracy i przygotowaniu i przede wszystkim e, koncentracji, jaka teraz panuje na treningach, e, jeżeli uda nam się to przenieść, e, te wszystkie rzeczy e, na mecz, to jest szansa powalczyć i może nawet wygrać z Toruniem.
Wyciągając wnioski z październikowego meczu derbowego, jakie elementy gry trzeba poprawić, żeby wygrać z Toruniankami?
Przede wszystkim zmniejszyć ilość strat, bo w tym meczu y, to był chyba taki nasz, y, nasz największy taki konik, y, bo traciłyśmy bardzo dużo piłek, z których y, Torunianki y, wyprowadzały bardzo dobre kontry. E, Myślę, że przede wszystkim to i oraz skuteczność, bo zabrakło nam też skuteczności w tym meczu. E, jest- Gramy teraz na własnej hali, więc mam nadzieję, że to przede wszystkim będzie e, dla nas taki atut, prawda, naszej hali, że większość e, akcji będziemy kończyć e, celnym koszem.
Jeżeli powtórzycie skuteczność z ostatniego spotkania, to wynik meczu derbowego wydaje się być sprawą otwartą.
Myślę, że tak. E, Myślę, że e, mamy szansę naprawdę wygrać. Oglądałyśmy mecz e, Toruń-Gorzów, e, gdzie Toruń zagrał bardzo dobrze, Gorzów troszeczkę mniej skutecznie. Tak jak mówię, że brak tej skuteczności jednak e, Torunianki bardzo dobrze wykorzystują. Także myślę, że jeżeli nasze dziewczyny, e, cała nasza drużyna e, będzie grała na takiej skuteczności, to jest szansa. E, Myślę, że przede wszystkim też wszystko wywodzi się od obrony, prawda? Jaka obrona, taka, taki atak, więc jeżeli będziemy też dobrze bronić, e, będziemy zespołem, e, czyli przede wszystkim zespołowa obrona, to naprawdę jest szansa e, prowadzić wyrównane spotkania.